Cześć! Dobrze Cię widzieć. Cieszę się, że ze mną jesteś. Dzisiaj mamy piękny, piękny, nawet powiedziałabym przepiękny wiosenny poranek, prawie że letni, bo dziś na termometrach dwadzieścia sześć stopni. E, dzisiaj postanowiłam e, zasiąść tutaj z Tobą i opowiedzieć Tobie, jak ważna w naszym życiu jest numerologia. Kochani, e, zacznijmy w ogóle od tego, dlaczego numerologia zyskała tak wielką popularność. Na pewno słyszeliście o astrologii. Zaczniemy sobie w ogóle opowiadać o astrologii. Nasze spotkanie dzisiaj nie będzie szczególnie długie, bo piętnastominutowe. Znaczy, ja tak mówię, że piętnastominutowe, a to się może zmienić w troszeczkę dłuższy czas. Wiecie, że jestem gadułą i zarówno tutaj właśnie na naszych spotkaniach, jak i na spotkaniach na żywo zawsze troszeczkę czasu więcej mi schodzi. Więc, no ale tak czy siak, zacznijmy od tego, że kiedyś tak naprawdę to właśnie astrologia tworzyła nasze rysy charakterologiczne. To astrologia tworzyła w pewnym sensie nas samych. Zobacz, do niedawna mówiło się, a jestem bykiem, to mam predyspozycje takie, a jestem bliźniakiem, to mam predyspozycje takie. I wiesz, faktycznie tak jest, że astrologia troszeczkę o nas mówi i nas wyznacza. I ja ogólnie bardzo doceniam, wiesz, astrologów, którzy siedzą, wykreślają wykresy lub już pracują na profesjonalnych programach astrologicznych i wyznaczają nasze trasy życia poprzez właśnie astrologię. Ale powiem Tobie, że kiedyś zupełnie, można by było powiedzieć przez przypadek, w moje ręce trafiła książka na temat numerologii i pomimo faktu, że z matematyki byłam absolutną nogą, i tutaj gdyby oglądała mnie moja pani od matematyki, pani Nowodworska z, <laughs> z siódemki, z mojej szkoły podstawowej, do której chodziłam, Jezu, ile to już lat minęło, to również ją bardzo ciepło pozdrawiam. Cóż, jakieś postępy jednak zrobiłam, chociaż i tak uważam, że z matematyki jestem noga. Nikt mi nie powie, że jest inaczej, no ale tutaj faktycznie co do numerologii musiałam się troszeczkę wziąć do kupy, żeby opanować te wszystkie Tę, tę całą wiedzę. Więc słuchajcie, ogólnie zawsze to astrologia, tak reasumując, tworzyła właśnie, że tak powiem, troszeczkę ten świat magii. Potrafiła wskazać nasze cechy mocne, nasze cechy słabe, chociaż ja zawsze mówię, że też nie generalizujmy, ale dużo więcej o nas samych tworzy numerologia. I dzisiaj chciałam troszeczkę opowiedzieć Tobie, na czym polega konsultacja numerologiczna, na czym polega obliczanie numerologiczne. Wiesz, nigdy się nie spodziewałam, że cyfry, które tworzą naszą datę urodzenia, mogą tyle mówić o nas samych. Słuchajcie, jeżeli macie chwilkę, weźcie teraz kartkę papieru i na tej kartce papieru wypiszcie całą swoją datę urodzenia. W momencie, jak wypiszecie tą datę urodzenia, przyjrzyjcie się jej. Zastanówcie się, otwórzcie czakrę trzeciego oka, otwórzcie czakrę korony i zastanówcie się, czy macie jakieś skojarzenia z tą datą urodzenia. Co się Tobie kojarzy z tą datą urodzenia? Czy w ogóle coś czujesz? A jeżeli czujesz, spisz to proszę na kartce. Generalnie całą datę urodzenia musimy zsumować. Czyli niezależnie od tego, jaka ona jest, dodajemy ją do siebie, sumujemy. Wychodzą Tobie dwie cyfry. I teraz tak, jeżeli wychodzą dwie odrębne cyfry, na przykład trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dodajemy je do siebie. Natomiast jeżeli wychodzi cyfra podwójnie taka sama, jedenaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, uwaga, oznacza, że jesteś mistrzem numerologicznym, że jesteś mistrzem energetycznym i że jesteś starą duszą, gdyż jedenastki, dwudziestki dwójki, trzydziestki trójki są to wibracje mistrzowskie. To też nie oznacza, że te wibracje mistrzowskie mają absolutnie e, lekkie życie, e, życie mistrza. Właściwie życie mistrza też w pewnym sensie jest e, wyzwaniem, dlatego że e, więcej się wymaga od mistrza. Ja nie mówię tutaj, że rozdziela, rozdzielamy w numerologii osoby mistrzowskie na niemistrzowskie, bo każdy z nas jest sobie równy. Prawo człowieka generalnie stanowi o tym, że każdy, niezależnie od wykształcenia, od, od wyglądu, od tego, co robi w życiu, od tego, jakie zarabia pieniądze w życiu, każdy z nas jest sobie równy. A potencjał, który mamy, potencjał ludzki, jest naszą cechą indywidualną i tylko od nas zależy, jak go wykorzystamy. W każdym razie chciałam Tobie dzisiaj opowiedzieć o tym, że konsultacja numerologiczna też jest w pewnym sensie niezbędna. Po pierwsze dlatego, że dzięki niej jesteśmy w stanie bardzo dokładnie opowiedzieć o naszych cechach charakteru, o naszych predyspozycjach, o naszych Cechach mocnych, cechach słabych, a także o tym, co możemy zrobić, żeby poprawić swój byt, żeby pracować nad sobą, żeby być dla siebie jeszcze lepszymi, bo tak naprawdę każdy dzień jest pracą nad sobą. I uważam, że nasza wędrówka tutaj ziemska duszy, ona właśnie stanowi o tym, że bezustannie nad sobą pracujemy. Jesteśmy cały czas w procesie. W momencie, gdy się nie rozwijamy, w momencie, kiedy to odrzucamy, odrzucamy nasz plan duszy, dlatego że skoro jesteśmy na tym ziemi i na tym padole tylko gośćmi, to też musimy nadrobić pewną pracę. Niektórzy z nas tą pracę jakby kończą nad sobą wcześniej, niektórzy później. To już tylko góra wie, jaki jest wobec nas plan. Natomiast e, pracujemy cały czas nad sobą. W momencie, gdy nie unikasz tej pracy nad sobą, gdy jesteś w procesie, dostrzegasz pozytywne zmiany swojego życia. Natomiast kiedy pracujesz nad sobą e, w nieświadomy sposób, to też, ale są osoby, które się zatrzymują, które mówią, nie chcę, nie mam na to ochoty, e, nie czuję tego, to też jest w porządku, ale pamiętaj, że nie rozwijając samego siebie, nie jesteś w stanie rozwijać też relacji, w której jesteś, relacji społecznych, które tworzysz, relacji z ludźmi, które tworzysz. Więc też się to ze sobą w pewnym sensie wiąże. Kochani, e, więc kiedy przyjdziecie do mnie na taką wizytę numerologiczną, która też jest częścią e, wizyty wróżebnej, na początku sumuję Waszą datę urodzenia, spoglądam na każdą cyfrę, która tą datę urodzenia tworzy i mówię Wam o tym, co jest teraz najważniejsze dla Was. Mówię też o tym, jakie cyfry tworzą jaką energię, bo jeżeli wierzyć temu, a ja bardzo wierzę w to, że jesteśmy energią, że jesteśmy bytem energetycznym, to też cyfra tworzy energię. I teraz każda cyfra Twojej daty urodzenia tą energię kreuje, bo po pierwsze, to Ty jesteś kreatorem swojej własnej rzeczywistości, a po drugie, kreujesz swoją rzeczywistość poprzez własną energię. Więc zobacz, to się ze sobą równoważy, to się ze sobą bezustannie nakłada, e, więc chciałabym, żebyś o tym pamiętał, pamiętała. Tak więc pierwsza rzecz to jest analiza Twojej daty urodzenia, ale pamiętaj, że w trakcie tej wizyty opowiemy sobie jeszcze o drugiej rzeczy, a mianowicie o czasie w numerologii. I tutaj jest to też niezwykła ciekawostka, jest to też coś niesamowitego, dlatego że powiem Tobie, że czas numerologii, tak naprawdę czas w numerologii tworzą tak zwane cykle dziewięcioletnie. Czyli po analizie Twojej daty urodzenia, po, anali- po analizie cyfr, które tworzą Twoją datę urodzenia i właśnie e, ogólnie po analizie, jaką wibrację urodzeniową jesteś, przechodzimy do obliczenia czasu. Moi drodzy, o co chodzi z tym czasem?
Generalnie chodzi o to, że my całe nasze życie żyjemy w dziewięcioletnich cyklach. Psychologia zakłada, że my co siedem lat się zmieniamy. I powiem Wam, że im bardziej przyglądam się własnemu życiu, im bardziej rozważam swoje życie, bo tak jest, bo każdy dzień powoduje, że w mojej głowie tworzą się nowe rozważania, bo też jestem w procesie i chcę się temu poddawać, bo wiem, że taki jest mój plan duszy, wiem, że tego pragnę i wiem też, że do życia podchodzę bardzo ambitnie, a tą ambicją jest właśnie ta praca nad sobą, która gdzieś pewnie w przypadku każdego z nas jest. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o ten czas w numerologii, to właśnie generalnie świat dusz i świat numerologii i świat białej magii, bo ja tylko białą magię tak naprawdę wyznaję, znaczy wyznaję, stosuję, bo wiecie, czarna magia to jest coś bardzo złego. Ja nawet nie bardzo wiem, o co w tym wszystkim chodzi, <laughs> ale wiem, że jest to, że jest to naprawdę bardzo nieodpowiednie. Natomiast bardzo, bardzo mocno wierzę w to, że co siedem lat się zmieniamy i to psychologowie na pewno potwierdzą, a także w to, że co dziewięć lat wchodzimy w nowy cykl dziewięcioletni. I każdy cykl ma nas czegoś nauczyć, więc ile cykli jesteśmy w stanie w naszym życiu przeżyć? To zależy od długości trwania naszego bytu, od kilku do kilkunastu, ale zauważ, że każdy ma dziewięć lat, więc żeby przejść do kilkunastu, to musielibyśmy być naprawdę nieziemsko e, długowieczni. Pamiętaj też, że mm, nie ma jednej daty na wejście w nowy cykl, czyli nigdy nie dzieje się to pierwszego września ani dziesiątego września, mm, tylko dzieje się to w zgodzie z prawami natury i w zgodzie z prawami księżyca. Każdego roku wchodzimy w nowy rok numerologiczny, wchodzimy w nową energię, zawsze jesienią. I teraz, moi drodzy, czemu zawsze jesienią wchodzimy w nowy rok numerologiczny, czyli w nowy rok cyklu? A, a mianowicie dlatego, że to jesienią jest jedna największa pełnia w roku. Jest to pełnia jesienna, jest to pełnia niezwykle mocna, jest to pełnia przemieniania roku. I zobacz, i wtedy wchodzimy już energią w nowy rok, bo wchodzenie w nowy rok numerologiczny jest też energią nowego roku kalendarzowego. Zauważ, że rok kalendarzowy e, zmienia się nam zawsze z trzydziestego pierwszego grudnia na pierwszy styczeń. Natomiast jest to pewnego rodzaju nawyk kulturowy, jest to pewnego rodzaju nawyk społeczny, e, to od zarania dziejów e, właśnie wtedy świętujemy wejście w nowy rok kalendarzowy, ale tak naprawdę wejście w nowy rok mamy zawsze jesienią. I zauważ, że nawet energia, klimat, wszystko zmienia się jesienią. Przyjrzyj się, dni robią się krótsze, drzewa przestają być tak zielone, stają się kolorowe. Wszystko się zmienia właśnie jesienią. I teraz już wiemy dlaczego. Bo wtedy już energią wchodzimy w nowy rok Zarówno numerologiczny, jak i kalendarzowy. I e, chciałam Tobie powiedzieć, że każdy ten cykl dziewięcioletni powinien nas czegoś nauczyć, powinien e, pokazać nam, że wchodzimy w nowe. E, I teraz każdy rok tego cyklu dziewięcioletniego, żeby za bardzo nie zamotać, e, jakby jest też swojego rodzaju ścieżką i swojego rodzaju nauką. I w zależności od tego, w którym jesteś roku numerologicznym, kiedy do mnie przychodzisz, to właściwie tak wygląda nasza wizyta. Czyli jeżeli jesteś na przykład w szóstym roku numerologicznym, to opowiadam Tobie, czego się spodziewać właśnie w tym szóstym roku numerologicznym. Jeżeli jesteś w pierwszym roku, to opowiadam, czego spodziewać się po pierwszym roku. Opowiadam również, czego spodziewać się po, po kolejnych latach. I to jest jakby takie zreasumowanie numerologiczne, czyli zreasumowanie wibracji energetycznej, w której jesteś, po to, żeby później już przejść do kart i żeby dopełnić ten obraz, ten szkic, który dokonujemy na początku. Tak, to jest taki szkic, czyli w momencie, kiedy do mnie przychodzisz, tworzę dla Ciebie szkic. Szkicuję Twoją energię, może trochę mówię poetyckim językiem, ale jak malarz staram się naszkicować każdy szczegół Ciebie jako bytu energetycznego, po to, żeby później go pomalować poprzez właśnie dokładność kart i też moją intuicję. I moim celem dzisiejszym jest to, żebyśmy zwrócili uwagę na tą numerologię, żebyśmy przyjrzeli się jej, dlatego że magia, która w niej tkwi, jest często moim zdaniem nie do końca odkrywana. My często zapominamy o tym, że tworzy nas energia, ale też energia cyfr. I zobacz, czy zastanawiałeś, zastanawiałaś się nad tym, czemu na przykład rodzisz się w takiej dacie, a nie w innej. Zobacz, co innego, gdybyś urodziła się czternastego lutego, na przykład roku dziewięćdziesiątego drugiego, a już inaczej, gdybyś urodziła się piętnastego lutego roku tego dziewięćdziesiątego drugiego. Ta jedna cyfra zmienia całą, że tak powiem, interpretację, bo nigdy nie będzie tak, że jesteś urodzony, urodzona czternastego lutego dziewięćdziesiątego drugiego i piętnastego lutego dziewięćdziesiątego drugiego i że wyjdzie nam to samo w obliczeniu. Nigdy tak nie jest. Pamiętaj, e, minuty, sekundy, godziny są w stanie zaważyć na naszej energii bytowej i na naszej energii numerologicznej. E, Tutaj nie ma przypadków. To, że jesteś na tym świecie, to, że tutaj funkcjonujesz, to, że zaznajesz różnego rodzaju lekcji, tych dobrych i tych gorszych, bo uważam, że generalnie nie ma złych lekcji. Są odpowiedni ludzie, którzy na naszej drodze stają, ale też ci mniej odpowiedni, którzy są tylko na chwilę i którzy są dla nas trudną lekcją, ale nic, absolutnie nic nie dzieje się bez przyczyny. I właściwie chciałam Tobie dzisiaj powiedzieć, że numerologia właśnie o tym zakłada. I kochani, e, mam taki plan, żeby na niektóre nasze spotkania troszeczkę opowiadać właśnie o każdej e, wibracji numerologicznej. Nie będę tego robiła co tydzień, dlatego że tematów mam całe mnóstwo. E, jest jeszcze szósty zmysł, o którym chcę Tobie opowiedzieć na kolejny temat. No i oczywiście chcę Tobie pokazać gongi i misy tybetańskie, jakie zamówiłam i które już widnieją w moim gabinecie dla Ciebie. Więc tak krok po kroku będę pokazywać właśnie to, co jest dla nas bardzo istotne w naszej wspólnej pracy właśnie tutaj na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie. Będziemy sobie tutaj to wszystko, wszystko pomalutku opowiadać. Ale dzisiaj chciałam zrobić dla Ciebie taki mały wstęp właśnie do numerologii, do wiedzy, która ukryta jest w cyfrach, która jest ukryta w liczbach, która jest ukryta w Twojej dacie urodzenia. Zobacz, gdybyśmy nie wiedzieli, że ta numerologia istnieje, to prawdopodobnie nie spojrzelibyśmy zbyt dokładnie na naszą datę urodzenia. Ona jest taka nawykowa, wpisana w nasz dowód, wpisana w akta naszego urodzenia, w miejsce naszego urodzenia w aktach, w dokumentach, a to tworzy nas, bo energia nas tworzy, bo tworzy nas energia cyfr, tworzy nas energia e, społeczna, no i energia duchowa. Kochani, mam nadzieję, że chociaż troszkę e, zaciekawiłam Was tą numerologią, bo tak naprawdę jest to e, dopiero wstęp do tego, co chcę Tobie opowiedzieć. Ale dzisiaj, reasumując, chciałabym, żebyśmy doszli do wspólnych wniosków. Czyli po pierwsze, nie tylko astrologia, która i tak jest bardzo ciekawa i ja bardzo podziwiam pracę astrologów, ale nie tylko astrologia stanowi o naszych predyspozycjach, jeżeli chodzi o cechy charakteru. Numerologia bardzo dokładnie stanowi nasz byt energetyczny i jesteśmy w pewnym sensie kreacją, jesteśmy w pewnym sensie wibracją cyfr, które tworzą nasze datę, naszą datę urodzenia. Dlatego warto jest sobie to że tak powiem, odtworzyć, zobaczyć, poczytać o energii cyfr. Każda cyfra, która tworzy Twoją datę urodzenia, jest znacząca, jest niezwykle ważna, więc warto jest to, że tak powiem, przestudiować. Trzeci wniosek. Warto jest wiedzieć, jaką jesteśmy wibracją urodzeniową. I czwarty wniosek. Mamy czas w numerologii, mamy cykle dziewięcioletnie, więc psychologicznie co siedem lat się zmieniamy, a co dziewięć lat wchodzimy w nowy rok numerologiczny. Kochani, na dzisiaj tyle. Dziękuję za Twoją uwagę. Mam nadzieję, że dotrwałaś, dotrwałeś do końca. Bardzo Was proszę o reakcję, jeżeli czujecie, że jestem na odpowiednim miejscu. Będę wdzięczna za Wasze lajki, będę wdzięczna za Wasze subskrypcje, będę wdzięczna za Wasze komentarze, zarówno w wiadomościach prywatnych, jak i tutaj oficjalnych. I proszę, bądźcie tu ze mną, bo razem tworzymy również niesamowitą energię i niesamowitą moc. Do zobaczenia.